Witamy wszystkich na naszym kanale Kolorowa Skóra i dzisiaj chcemy pooglądać śmieszne tatuaże, które wysłaliście nam. Co nie śmieszny tatuaż.
No nie, to nie, nie, nie.
No, na polski.
Poczekaj, a dawaj o tak. <laughs> No to taki...
To jest patriotyczny tatuaż.
O nie!
No zobacz.
Ja myślałam, ja myślałam, że to kosmonauta.
Nie, to nie kosmonauta, to jest czaszka. To jest czaszka.
To to, że czaszka, to ja zrozumiałam, ale myślałam, że to jest kosmonauta. No, no to wygląda jak kosmonauta. Taki trochę...
Kosmonauta?
Jak to...
Kosmonauta trzyma bombę atomową.
<laughs> Przeleciał na Mars. Masz, kurwa. No dobra. No, no co, no, no życie, no.
No, co to?
Bardziej to mnie to przeraża.
To jest dupa?
Dupka.
<laughs> To dupa?
Dupka, dupka.
No.
No on tymi rączkami.
No, co, co, co ja mogę powiedzieć o tym, że jeżeli na przykład e, mówimy o wykonaniu tatuażu, czyli jak on wygląda, no to no tak średnio.
Mhm, mhm. Mhm. No to tak średnio.
<laughs> Jeżeli mówimy o miejscu, to no to właśnie ja myślę, że po prostu ten tatuaż
A czemu pępek, nie? Możesz mu zrobić kolczyk w tym pępku i będzie, będzie miał tu akurat diamencik w...
no z głowy, niby gwiazda. <laughs> No co? No, jeżeli mówimy na przykład o miejscu, to moim zdaniem jest to, że to miejsce nie pasuje do tego tatuażu.
Nie pasuje.
Jeżeli by na przykład było to na plecach, to jeszcze spoko. No.
A ta rączka, te paluszki. Anatomia pięć plus.
<laughs> Tutaj trzy palce, tutaj też. Nie, cztery. A, cztery.
Cztery, no zobacz, to jest to paluszek.
No bo to nie jest człowiek, to przez to tutaj nie pięć palców. <laughs> Dobrze, dalej. Mikrorealizm.
Sharingan Naruto.
My zawsze mówimy naszym klientom, że na tym miejscu, czyli na kościach, nie wolno robić tatuaży.
Tu nie chodzi o miejsce.
Nie, ja mówię o miejscu najpierw, <laughs> a później już pogadamy.
Co to kurwa?
<laughs> A później już pogadamy o szkicu.
Wow. Co to jest?
Eee, no, no to jest, to jest, to jest twarz. <laughs>
Twarz kogo?
Nie wiem, wilk?
Wilka.
Nie, co to? Ja nie wiem.
Wilkolaki chyba.
No wilkolaka, no. Po prostu ja sobie tak um, nawet nie wyobrażam, jak to będzie wyglądać, <laughs> kiedy tam, nie wiem, po, po wygojeniu, <laughs> nie wiem, tam.
Po wygojeniu? Gorzej nie będzie. Może jak to popłynie i pigment powypada, to będzie wyglądać trochę lepiej.
A jeszcze mnie interesuje to, czy to tak tatuażysta zrobił źle, <laughs> czy to taki szkic był wstępny klient.
Ja, ale e, wygląda na to, że dalej to będzie rękaw.
<laughs>
<laughs> No tak, no bo zobacz, no bo on tak kończy się tutaj tak dziwnie. Tutaj ma różki, czy to włoski, nie wiem, sierść. A tu takie zakończenie, to nie może tak.
Nie, ja myślę, że on po prostu był zmęczony i <laughs> nie dokończył ten tatuaż i po prostu takie zostało, nie?
Ale no źle, ogólnie jak ktoś nie jest pewny, że zrobi tatuaż dobrze i chce poćwiczyć, no to nie trzeba robić komuś krzywdę w, <laughs> i robić, <laughs> i robić w takim widocznym miejscu.
No.
No wyobraź sobie, to jest pracownik banku. O, to teraz przypominam mi swoją matkę, <laughs> która mi zawsze mówiła, o, nikt ci nie weźmie do pracy. No i z takim czymś. Albo o, niania w żłobku.
Nie no, ja myślę, że niania w żłobku lub, nie wiem, tam pracownik banku nie będzie sobie takiego coś robił.
To facet czy kobieta? A nie wiesz tego.
<laughs> Jakiegoś tego wilkolaka.
A nie, a nie wiesz tego. A nie wiesz tego.
No dobrze.
Dobra, my tutaj, no.
Okej.
Co to jest? Jak mówi moja córka, co to jest?
To jest wypełnienie kolorem. Kolorem. To jest wypełnienie.
To jest fiut. <laughs>
Równiutkie. No, podobne. Dobrze.
Boże, ale
Bardzo równiutkie kontury. <laughs> No co? Nie, no właśnie nie wiem. Po prostu może...
to grzejnik po środku. No co to jest?
Może to coś, to coś oznacza na sto procent, tylko my nie wiemy co.
A jakie wykonanie ładne.
Bez przeświatu. <laughs> No.
Właśnie dlatego mówię, że nie trzeba robić tatuaży na twarzy.
No.
Jakby to nie jest aż takie tragiczne, jak mogłoby być, ale no też nie jest do końca w porządku.
Ale wiesz, no jeżeli na przykład coś robić, to lepiej, żeby to było, nie wiem, normalnie wykonane.
Za uchem.
No nie, no po prostu patrz, no patrz, no to um, miedź, ale on zrobiony chujowo, <laughs> ten miedź.
Miedź. No chujowo.
No i to...
Słuchaj, w porównaniu do tego albo o tego, to jeszcze nie jest źle. Tylko że no, no na twarzy takie rzeczy potem ciężko usuwać, boli.
No dobrze. No właśnie, jeżeli na przykład chcesz sobie zrobić coś na twarzy, to ja myślę, że lepiej...
Zrobić gdzieś za uchem. <laughs>
No lepiej tak pomyśleć, zdecydować się na sto procent, że to będzie na całe życie.
To prawdopodobnie jest...
Pierś, to jest pierś, bo tutaj sutek widać.
A tu gdzie sutek?
Może on po prostu, to jest druga pierś.
No tak.
A czy...
Czyli teoretycznie ten sutek powinien być gdzieś tu.
Nie, to ja, ja, ja wiem, to, to ręka, to ramię, to ramię. I tutaj y, jedna pierś i drugie, i to druga, taka, takie wielkie piersi.
A, i to wystaje. Aha.
Ma facet, <laughs> ma facet duże piersi wielkie. I ja myślę, że to jest, y, no, takie natrenowane być.
Natrenowany. No natrenowany, no.
Dobrze, tylko jakoś...
A czy no to nie jest złe aż jakieś tam bardzo.
Nie, to nie jest złe. Ja tak myślę, że to też nie jest e, złe, ale...
Marek.
Kuba.
Nie, no dobrze, okej.
A to nad dupą?
Okay. Nie, to jest e, e, pod brzuchem to miejsce. To tam jest. E, chociażby pogolili.
A.
<laughs> No, w studiu tatuażu.
Ty, ale to jest ciekawe. Co to może znaczyć? To jest imię partnera, czy to jego imię?
No, nie, ja myślę, że to jest imię partnera.
W takim miejscu ciekawym.
No, dlaczego?
Jeszcze imię, nazwisko, żeby <laughs> na pewno nie pomylić się.
Żeby wszyscy, żeby wszyscy wiedzieli, że jest zajęty. Że jest, no, że własność Marka Madeja.
Własność Marka Madeja. To nawet nie trzeba mówić o samym wykonaniu, ogólnie tatuaż jest zły.
Tak.
Zły pomysł. To jest zły pomysł na tatuaż.
Zły pomysł, tak. To jest zły pomysł.
Chyba że, a może to firma tak się nazywa?
Nie, to nie, nie. Nie.
No co?
Marek Madej, nie.
Znasz takiego?
Wiem, że ten Marek będzie...
<laughs> Twój znajomy?
Myślisz o tym, <laughs> co i ja?
Aż zabolało. Nie dlatego, że to boli. <laughs>
No właśnie tatuaże na ustach. Tutaj mamy tatuaż na ustach. Zobaczcie.
Mhm. Ja swój nie będę pokazywać.
Dobrze, nie pokazuj. Ten tatuaż przynajmniej nie widać. <laughs> Tak jak widać na, tak jak nie widać na twarzy.
To jest najważniejsze.
Znaczy tutaj po prostu sobie i ty tylko ty wiesz, że ty tam masz tatuaż, yy, czyli możesz sobie tutaj zrobić, no, no możesz tutaj zrobić sobie, sobie cokolwiek, co chcesz, obojętnie co.
Dentysta. Ciekawe, czy Kasia to jest imię jego dziewczyny, czy, czy tam żony, czy tatuażystki, która to robiła. No to byłoby śmieszne.
Mm. No.
O tatuażach na twarzy. <laughs>
Ale tutaj on zrobi, myślę, że spoko, czyli wykonanie. No, no, plus minus.
To już ten miś był lepszy.
No mi nie. <laughs>
Naprawdę.
No, dobrze, chujowy. <laughs> No. A jak nazywa, nazywa się ten, ta postać? Ja nie...
Groot?
Tak. Ja nie wiem, kto to.
Groot. Tak mi się wydaje.
Tylko...
Też nie oglądałam.
Aseptu. <laughs>
Sebum jest najlepszy. <laughs>
Okej. Okay. No właśnie, po prostu dużo klientów, ja gdzieś tak rok temu robili takie tatuaże z tym Grootem.
Mhm.
Mega popularny. <laughs>
On też tu ma tatuaż. Może ogólnie jest cały. Chociaż szyję ma.
Nie, jeszcze ja mam pusto.
Nie wiem.
Mm.
O, a to ja pamiętam.
To ty robiłaś?
Nie, to nie ja robiłam.
<laughs> Tak, to jest tatuaż dla par. Dla pary był tatuaż, nie?
Tak, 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 no. Tak, to tatuaż dla pary. Ktoś coś takiego zrobił.
Skrzydełka pięknie.
Ale ogólnie zrobione jest ładnie.
Nie, zrobione ładnie.
Sama kreska, cieniowanie, wszystko jest piękne. O, pomysł jest cudowny.
No tak, wszystko do... Wszystko w porządku, tylko po prostu... Nie, no po...
No tylko to fiut.
Nie, nie, no pomysł <laughs> nie, nie cudowny.
Czemu nie cudowny?
Bo to jest też na całe życie. Ja myślę, że no nie wiem, no tam będzie u ciebie dziecko. <laughs> Zapyta, mama, tato, co to? A co ty powiesz?
Może to są geje. Ja nie mogą mieć dzieci.
Nie, ja myślę, że tutaj dziewczyny, tutaj Dziewczyna.
Nie wiem, nie mogę tak stwierdzić po tej części ręki. <laughs> Mi się wydaje, że facet.
No dobrze.
Ale to nie wiem. Tutaj w ogóle nie widać. Ale wykonanie jest fajne.
Nie, wykonanie fajnie, wykonanie w porządku, ale no... A, no to to samo.
No tak, ale poczekaj, bo to jest ten drugi i to jest dziewczyna.
To jest dziewczyna widać, no.
No może to brat i siostra.
O, tak, ale tak, ja też o tym myślałam, lub na przykład to jeszcze mm, mogli być dwie koleżanki.
Później najpierw był kolega i koleżanka, a później... Dobra, nieważne.
No.
O, kurwa. W sensie ja nie przeklinam, to tatuaż, kurwa.
No wykona wykonanie tatuażu jest... E...
To taka ściąga, to tak trzeba było.
Nie, to co ty?
Nie?
Co ty?
Kurwa.
<laughs> Jaka ściąga?
<laughs> To...
Jaka ściąga, no.
Ale się ludzie wymyślają. Nie no.
Nie, ten w porządku.
No napis jest fajny. Napis fajny, fajnie zrobiony, a te kółko, no, no czy ja widziałam dużo gorsze, także...
Tak, no właśnie o tym, że mogło być i gorzej, ale
Ten jeleń to jest znaczek czego? Yy, tego? Jak on ma? Ten do picia taki ziołowy alkohol. <laughs>
ja też zapomniałam, jak to nazywa się. <laughs>
A to dlatego, że nie yy, pijemy alkohol i nie wiemy.
Nie, też ja, ja wiem, o co chodzi, tylko też zapomniałam nazwę tego. Ale tutaj jakiś napis, może nie, to nie to. No dobrze, ale wykonanie, no mogło być i gorzej, ale spoko. <laughs>
Kraków.
A to Kraków?
No Kraków.
I też e, takie same linie, które byli na tym tatuażu, jak tam, gdzie kurwa było ten napis. To podobne linie, no.
Podobny, no. Może ta sama osoba robiła.
Tak, może być. A, tu jeszcze.
A, o, diabelek.
Diabełek.
<laughs>
No, dobrze. Ja myślę, że to po prostu był pomysł klienta.
No wiadomo.
Nie? Wiadomo, że to był pomysł klienta, ale... Oj.
Oj.
Oj. Tutaj można powiedzieć dużo rzeczy, tylko mi wydaje się, że to robił praktykant jakiś.
Ogólnie niekoniecznie, ale
No.
<laughs> ale jakie kombo? Podkowa i koniuczyna.
I koniuczyna, tak też.
Dwie podkowy i koniuczyna, to jest potrójne szczęście.
Ale koniuczyna też jest dziwna, zobacz. <laughs> Zobacz.
To taka koniuczyna na konkretne szczęście.
Jak laser.
Nie na takie bardzo źle, ale bardzo źle, bardzo źle.
Um, bardzo źle. Jeszcze tatuaż taki dosyć spory.
Bardzo źle, bardzo krzywe, bardzo... O.
<laughs>
Zrobione jest dobrze. No tak w miarę, w porównaniu, szczególnie po czymś takim oglądasz to, no to od razu wow.
No z tym to tak, ale... No, no nie, no z tym to tak w porównaniu, ale... No po prostu mi się nie podobają takie tatuaże.
No ja lubię.
Okej. <laughs> Okej.
Jak mówiła jedna moja klientka, która robiła tatuaż w podobnym miejscu, tylko jeszcze niżej, ona mówi, no co, patrząc na ten tatuaż, nie myślisz, wyruchaj mnie? On nie mówi do ciebie, wyruchaj mnie? Hmm? Nie mówi do ciebie, wyruchaj mnie?
Ale to... Nie.
Nie? <laughs>
Nie. Ale to facet.
Wiem, no ja je sobie robię, no chujowo to wygląda.
No tak.
A ci tatuaż ogólnie jest spoko, w sensie wykonanie, bla bla, ale no.
No.
O nie.
Też ja, moje wrażenie jest takie, że tutaj po prostu robił jakiś praktykant, student, nie wiem, bo tutaj są takie kreski, nie wiem, grube, tutaj cieniutkie, ogólnie tutaj jakieś poświaty.
Nie, to było poprawiane, tak myślę.
A, no właśnie.
W sensie poprawiane, ktoś co robił i od razu, jak mówisz, że robi praktykant i ktoś po nim od razu to poprawia, żeby to chociażby jakoś wyglądało, ale dalej wygląda źle.
Tak. Ale po prostu byli już takie proste.
O.
<laughs> No tutaj...
Słuchaj, ten pistolet nie był taki zły.
Tak, ale tutaj musi być kolczyk w pępku. Bo to byłaby kompozycja. Ale no co? O nie, ale wykonanie, co mówisz o wykonaniu? No, czyli sam tatuaż, cieniowanie. Chujowo? No.
A ty <laughs> myślisz inaczej?
No, nie wszędzie, ale palce dziwne.
Nie wszędzie to gdzie nie, nie są dziwne.
No tu normalnie.
No gdzie? No przecież to wygląda jak łapka U F O, a nie ręka człowieka.
Tu.
No gdzie? No o czym ty mówisz? I to coś wystaje tobie z majtek.
No, no, to był taki pomysł, słuchaj.
Zajebisty pomysł.
No, z majtek ręka, no i...
Taka chujowa, czarna ręka. <laughs>
No dobrze. Chujowy tatuaż. Nie, no co? <laughs> No co, po prostu tatuaż na palcach, który z czasem zmyje się z tych palców.
Oby.
Oby.
<laughs> Oby.
No.
Ja nie wiem, jak komentować takie rzeczy, bo mi się wydaje, że to nie jest tam jakiś zły tatuaż, to jest po prostu taki wzór.
Taki wzór, no.
Ktoś to chciał, pewnie to ma jakiś sens, albo z jakiejś bajki, albo anime, albo coś i no chcesz, to masz.
No, no.
Ja tam...
Ale w wykonaniu też nie podoba mi się właśnie, bo tutaj na przykład nawet to koło, nie, tutaj, cień, tutaj gruba linia, tutaj cieniutka linia, no czyli nie wiem.
A ząbki?
Ząbki też właśnie. Nosek, nosek, nosek też.
Nosek? Nie ciapkaj.
Może przetłumacz, co to znaczy, co to znaczy ogólnie.
<laughs> Nie ciapkaj?
Nie ciapkaj.
Nie wiem, jak to po polsku.
Ja też nie wiem. Nie.
Nie.
Czekaj, muszę to przetłumaczyć.
To nie czapka.
A, cia a ciałkaj to w ogóle w Ukrainie istnieje takie słowo? To nie jest jakiś żargonizm?
Nie wiem.
Nie, żu nie, no żuć to nie to.
Żuj, no czyli kiedy ktoś głośno jeść.
Ciałkać?
<laughs> Kiedy, no jak to, nie, ja nie wiem.
Um, siorbać?
No siorbać to siorbać. No, a ciapkać, kiedy ktoś, kiedy ktoś w trakcie, <laughs> no, no.
A to coś takie...
Okej. Nie możemy przetłumaczyć, ale możemy pokazać. <laughs> To jest czapkać. <laughs> Jest dziwne to, że ten tatuaż, ten napis zrobiony blisko <laughs> miejsca takiego.
Jest dziwne, ty nie rozumiesz, czy, czy, czy święte tu siedzi.
Ja rozumiem, ale po prostu... Ale ja rozumiem, ale po prostu... <laughs>
Święte. Święta, która e, robi wszystko cicho. <laughs> Możesz nauczyć nas wszystkich.
Tak. Później.
Masterclass.
<laughs> Nie, no słuchaj, no, no nie wiem. No nie.
No, no co ty nie rozumiesz?
Ja rozumiem, ale po prostu...
Ja na przykład, ja na przykład nie rozumiem, czemu e, ta literka jest tak głęboko wbita. Ta ostatnia też. Jak to w ogóle wygląda? Już można było przyłożyć się do takiego tatuażu, zrobić go bardziej, nie wiem, wyraźnym, delikatnym.
Deli- delikatnym. Delikatnym.
<laughs> A może ktoś, może on nie lubi <laughs> delikatnie.
To jest delikatny temat. No.
To też ma swój charakterek. Bo ty jak kobieta, no wyobraźmy, że to może nie jest twój facet, bo wątpię, że chciałabyś z kimś takim spotykać się, ale no, że wiesz, spotkałeś faceta, nie widzisz, co on tam ma ukryte, jakie ma sekrety, no.
Mhm. Mhm.
I tam ta, te, ten dzień, wasz pierwszy, on się rozbiera i ty tak stajesz <laughs> na kolankach i tak patrzysz i masz instrukcję. I co byś zrobiła w takiej sytuacji?
No to śmiesznie po prostu. I tyle. To jest śmiesznie.
No chciałabyś kontynuować?
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie.
Ogólnie po prostu byłaby rezygnacja. I to tyle.
Zwrot towaru.
<laughs> Zwrot towaru, no.
Zwrot towaru. Jeszcze ciekawe. <laughs> No wyobraź sobie, e, widzisz coś takiego, on sobie, wiesz, tam ściąga majtki, a tam nie ciapka i, i taka wykołaczka. I ty mówisz, no nie, no mówię, mówię, chciałabym, ale się nie da.
No tak.
Dobra, na dzisiaj już kończymy. Jeżeli wam podoba się oglądać razem z nami takie rzeczy, to zostawiajcie wasze komentarze, łapki do góry i obserwujcie nas na YouTubie, Instagramie, Facebooku i wszędzie, gdzie tylko się da. Możecie podsyłać nam swoje tatuaże, jeżeli oczywiście nie wstydzicie się. Mogę wam swój pokazać cringe'owy.
Pokaż.
<laughs> Imię mojego byłego męża.
No i wysyłajcie do nas swoje tatuaże. Śmieszne, nieśmieszne, jakiekolwiek.
Albo swoich znajomych.
No, no lepiej swoich znajomych, no.
Lepiej swoich znajomych, nie swoje. Wtedy zawsze będzie wesolej.
I będziemy oglądać, patrzeć, komentować.
<laughs> Życzymy Wam miłego wieczorku, czy tam poranku, czy dnia i widzimy się w następnym filmiku.